Wznowienie gry.
Stadion przy Bema, witamy serdecznie.
Raków Częstochowa w stroje czerwone, żółto-niebiescy Elana Toruń.
Kolejne spotkanie żółto-niebieskich.
Elana dostała do dwudziestej czwartej minuty spotkania.
Elana kontra Raków Częstochowa. Druga połowa spotkania. Spotkania numer dwadzieścia sześć dla żółto-niebieskich w sezonie dwa tysiące dwunastym dwa tysiące trzynaście.
Zespół gości w bramce Przemysław Wróbel z numerem jeden, następnie Adrian Pluta dwójka, Mateusz Musiał dwójka, Adam Łysek cztery, Daniel Niemietalski dwa z piątką, Krzysztof Napora siódemka, Sławomir Głaza osiem, Kajode Balu jedenastka, Adam Brzeziński piętnaście, Piotr Mastalerz jest kapitanem zespołu z numerem dwadzieścia i Diego da Costa Bezerra z numerem dwadzieścia trzy.
Ostatnio udaje się toruńskiej drużynie ciułać powolutku punkty, które no, na pewno tutaj wszyscy liczą, że jednak pozwolą utrzymać się toruńskiej drużynie w rozgrywkach drugoligowych. Tak więc szansa również i w tym spotkaniu, chociaż na razie nie układa się ono dobrze dla żółto-niebieskich.
To nasi goście, którym jest Jerzy Brzęczek.
Elana przegrywa po czterdziestu pięciu minutach z Rakowem Częstochowa zero do jednego.
Zespół Elany gra w składzie Przemysław Kryszak w bramce, z dwójką Rafał Więckowski, następnie Adam Włodziniak, numer osiem, Patryk Ciężkowski, numer dziewięć, Dawid Damian Kot, pięćdziesiątka, Marcin Król, kapitan zespołu z numerem jedenaście, Wojciech Szymberek trzynaście, Krzysztof Kessler dwadzieścia jeden, Maciej Kalecki dwadzieścia dwa, Dawid Dzianowski dwadzieścia trzy i Łukasz Kucharski z numerem czternaście.
Popatrzmy, jak padła bramka w pierwszej części spotkania. Strzelcem Krzysztof Napora. Bardzo dobre podanie między toruńskich obrońców. Tutaj wyszedł jeszcze z bramki Przemysław Kryszak, ale no tak troszeczkę też szczęśliwie. Uderzenie może i rykoszetem, może i nieczyste, ale takie uderzenie zawodnika Rakowa Częstochowa, które lobuje toruńskiego bramkarza i piłka ląduje też w siatce Elany Toruń.
Trenerem toruńskiej drużyny jest Paweł Owsiak.
Tak więc od dwudziestej czwartej minuty tego spotkania Raków Częstochowa prowadzi w Toruniu jeden do zera. Rozpoczynamy drugą część meczu, no a można mieć nadzieję na przynajmniej remis w tym spotkaniu. Ostatnio naprawdę dobry mecz w wykonaniu Elany przeciwko liderowi drugoligowych rozgrywek. Tutaj remis jeden do jednego z Energetykiem R O W Rybnik, cenny jeden punkt, a następnie mecz wyjazdowy do Wałbrzycha. Tam żółto-niebieskim nie udało się strzelić bramki. Popatrzmy jednak w tej chwili na ten solowy rajd Krzysztofa Napory, strzelec bramki i no, olbrzymie szczęście Przemysława Kryszaka. Tam jeszcze pomagał Łukasz Kucharski. No i młody toruński obrońca wspólnie z doświadczonym golkiperem Przemysławem Kryszakiem ratują Elanę przed utratą drugiego gola.
Interesująca sytuacja, która zakończyła się rzutem groźnym. Strzelem dla Rakowie to Krzysztof Napora, piętnastka, Rafał Brzeziński.
Zrobiło się naprawdę gorąco.
Z numerem jeden w bramce Elany Przemysław Kryszak.
To czterdziesta ósma minuta spotkania. Ostatecznie ekipie spod Jasnej Góry udaje się wyprowadzić piłkę. Nie, dalej Torunianie, Torunianie i, i to będzie... Wydawało się, że to będzie wspaniała, ale bramka samobójcza. Coś nieprawdopodobnego, co e, zrobił Adrian Pluta.
No jakby chciał wślizgiem za wszelką cenę pokonać własnego bramkarza i tylko cud sprawia, że tak można powiedzieć, nie ma gola. Dalej jeszcze bronią się częstochowianie. No prawdziwa obrona Częstochowy w tym momencie. Przemysław Wróbel. Dobry pomysł tam, aby pociągnąć tę akcję po prawej stronie boiska. Na środku już jest Damian Tofil do Adama Młodzieniaka. Tofil w środku. No tam było wolne pole na chwilę do Patryka Ciężkowskiego, ale nie udało się podać. I Baloguna, ależ potężnie huknął. No ta piłka tak musnęła zewnętrzną część poprzeczki. To piłkarz, który, no jeśli chodzi o zdobycze bramkowe w drugiej lidze, jest wśród strzelców w czołówce. Pod bramką Przemysław Kryszak ratuje sytuację, no i już do przodu Damian Rasak, Marcin Wróbel. Czy uda się jeszcze przeprowadzić chociażby jedną akcję? Nie, sędzia już nie pozwala. Strzelec bramki Krzysztof Napora, dwudziesta czwarta minuta i jeden do zera dla drużyny Rakowa Częstochowa.
Proszę Państwa, zakończyło się spotkanie dwudziestej szóstej kolejki drugiej Ligi Grupy Zachodniej, w którym to goście wygrali jeden do zera po golu w dwudziestej czwartej minucie Krzysztofa Napory.
W tym spotkaniu po dwóch cennych remisach żółto-niebiescy nie zdobywają punktu. Na
Raków wygrał jeden do zera z Elaną Toruń.
jesieni zero do dwóch, w Częstochowie wiosną zero do jednego na własnym boisku.
Proszę Państwa, przed nami następny, następna kolejka, dwudziesta siódma.
Nie udaje się w tym sezonie zdobyć choćby jednego punktu z drużyną prowadzoną przez Jerzego Brzęczka.
Torunianie zagrają za tydzień w sobotę w Zdziechowicach, natomiast ósmego maja Elana będzie
Ja gratuluję chłopakom, ponieważ na, na wiosnę w tych spotkaniach nie zawsze nam szczęście dopisywało, przegrywaliśmy mecze w doliczonym czasie gry, czy też remisowaliśmy. Dzisiaj odnieśliśmy dla nas bardzo ważne zwycięstwo. Mam nadzieję, że wróci znowuż taka pewność i wiara we własne umiejętności, że te następne mecze będą również dla nas lepsze, jeżeli chodzi o zdobycz punktową.
No i nic, pracujemy, walczymy dalej. Zobaczymy, czy się uda, czy się nie uda. Na pewno sytuacja nasza nie jest za różowa. Chcieliśmy tutaj pograć o pełną pulę. Nie wyszło. Żyjemy dalej.
Szkoda tutaj przede wszystkim, tak mi się wydaje, tutaj niewykorzystanych też sytuacji jeszcze w pierwszej połowie. Później Raków prawie sobie sam strzelił bramkę po dośrodkowaniu dosyć mocnym wzdłuż bramki, więc też mieliśmy swoje okazje do, do tego, żeby strzelić tą bramkę. Więc sądzę, że tutaj remis mógł też spokojnie paść. Chociaż też Przemek miał też dużo pracy. No szkoda, że tego remisu nie było przynajmniej dla nas tutaj tego punktu. Ale tak jak tutaj trener powiedział, nie załamujemy się, będziemy grali w następnych meczach jak najlepiej.